Dzień dobry. Znajdujemy się w starszym sadzie, który nie został pominięty w szkodach mrozowych i wielu Państwa znajduje się też w trudnych sytuacjach. Te przymrozki, a w wielu miejscach również mrozy, bo tak to trzeba nazwać, wyrządziły sporo szkód i jest to na pewno dla wielu z Państwa dużym obciążeniem takim ekonomicznym w gospodarstwie i trudno mi sobie nawet wyobrazić, w jakiej sytuacji są Państwo teraz. Natomiast nie zmienia to faktu, że musimy myśleć o tym, co zrobić, by zadbać o ten przyszłoroczny plon, który jest dla nas bardzo istotny. I taką bezwzględną podstawą, którą rekomenduję z projektu Life Biopharma, jest dwukierunkowe działanie oparte na produktach z węgla młodego, produktach tak zwanych kwasach humusowych. I pierwszy z nich to jest oczywiście produkt doglebowy, bo od gleby zaczyna się wszystko. Pamiętajmy, żeby go dać, to jest jeszcze dobry moment i ta dawka na hektar powinna być solidna. Ja rekomenduję około 100 litrów, to jest taka dobra, sprawdzona dawka przy starszych i przy młodszych drzewach. Warto ją podzielić na dwie dawki, teraz wiosną i jedna jesienią. Jeżeli są Państwo w stanie sobie pozwolić na inwestycje w glebę, to tą dawkę dobrze jest teraz w tym trudnym okresie też zwiększyć dwukrotnie. Kolejnym produktem podstawowym do właściwej biostymulacji procesów roślinie, ale też wzmagania zabiegów, które będziemy prowadzić, jest produkt Humilif Life. Jest to również kwas humusowy, ale troszkę innej generacji, dedykowany do zabiegów nalistnych, bardzo mocno skoncentrowany, którego stosujemy od pół litra do litra, pół litra, jeżeli jest w mieszaninie z innym zabiegiem, chociażby jakimś zabiegiem przeciwko chorobom w ochronie, czy podawany z minerałami, z nawozami, i do litra, jeżeli jest stosowany solo, to jest dawka na hektar i taki zabieg warto wykonać kilkukrotnie. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest wykonać go regularnie, raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, ale już kilkukrotne podanie tego produktu w sadzie na masę liściową na pewno bardzo mocno odciąży nasze rośliny. Produkt Humilif Life są to kwasy humusowe do zabiegów nalistnych, mają bardzo szerokie spektrum działania, ale ja dzisiaj powiem Państwu o takich dwóch najważniejszych. Pierwsze to oczywiście stosowane jako dodatek przy nawożeniu mineralnym, nalistnym. Bardzo dobrze zwiększa przyswajanie danego pierwiastka, co jest istotne, a niemal najistotniejsze przy zasilaniu, dokarmianiu i zabezpieczaniu przed czasowym niedoborem wapnia naszych sadów. Kolejną rzeczą bardzo istotną, na którą możemy wpłynąć przy zastosowaniu produktu Humilif Life, to jest Zabezpieczenie roślin przed uodparnianiem się na zabiegi, które stosujemy. Jest to produkt, ja się tak śmieję, który trochę resetuje tą naszą roślinę, dzięki czemu roślina też dużo lepiej przechodzi stres środowiskowy. Jak Państwo dobrze wiedzą, Life Biopharma nie jest firmą, która posiada swoje produkty. Poświęciliśmy bardzo dużo czasu na to, by skompletować i nadal poświęcamy, by kompletować produkty do naszych linii. Posiadamy trzy linie, linię Life, linię Bio i linię Pharma i tam mogą Państwo znaleźć najefektywniejsze produkty na rynku. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli Państwo szukają najbardziej skoncentrowanej, najefektywniejszej, produkowanej nieinwazyjnie algi, to ona tam się znajdzie. Jeżeli Państwo szukają bardzo wysoko skoncentrowanych aminokwasów o bardzo dobrym aminogramie, to on tam się znajdzie. Jeżeli Państwo szukają kwasów humusowych, które mają właściwości wyróżniające je na rynku, to one tam się znajdą, bo na to poświęciliśmy czas i nadal poświęcamy. Więc produkty, które znajdują się w projekcie Life Biopharma, to są produkty z rynku wybrane. Jeżeli chcą Państwo się dowiedzieć więcej na temat naszych produktów, chcą Państwo skorzystać z naszej technologii, wspomóc się naszą wiedzą przy swoich gospodarstwach, zachęcam do kontaktu z Life Biopharma i do zobaczenia w następnym odcinku.